Trener Roman Wachuła w ostatnim meczu domowym sezonu zasadniczego pierwszej ligi wygrywamy z Wisłą Opatowiec dwadzieścia dwa do czterech. No i chyba trzeba gościom, nie wiem, pogratulować sportowej postawy, że mimo tak okrojonego składu, problemów, bo ten mecz się zaczął z lekkim opóźnieniem, że, że przyjechali, no starali się podjąć walkę, swoje gole też strzelili.
No dokładnie, także wielki szacunek ode mnie, od, od mojego zespołu i kibice pokazali w przerwie, jak, jak po, pogratulowali po prostu zespołowi z Opatowca, że przyjechali w ogóle w okrojonym składzie. Dzisiaj było ich pięciu. Wielki szacunek dla nich, że przyjechali w ogóle, nie, nie tak jak nowinę e, zrobili z e, Śląskiem Wrocław, także wiadomo, mecz, wiedzieliśmy, w jakim składzie przyjadą i ile osób. Wiadomo, że ten mecz trzeba było zagrać, po prostu wygrać, żeby nie, nie, nie narazić na jakieś tam kontuzji czy kartek, także wynik na tablicy pokazuje, także teraz e, przygotujemy się do meczu z Sośnica Gliwice w niedzielę trzynastego kwietnia i zrobimy wszystko, żeby, żeby tam wygrać i bezpośrednio awansować.
Czy to był trudny tydzień po tym remisie w Tychach? No bo wiemy, że tuż po tym remisie w Tychach to nastroje były grobowe, a na zaraz te wieści z Wrocławia, z derbów, strata punktów przez Śląsk, no to sprawiła, że dalej mieliśmy los w, w swoich rękach, ale wymagało to wszystko omówienia, przepracowania.
Dokładnie to było takie, że jakby z nieba do piekła, zaś do nieba, bo trzy trzy zremisowaliśmy z Tychami, a później dowiedzieliśmy, że Śląsk Wrocław przegrał, także wiadomo, że mieliśmy, mieliśmy do tego meczu, do dzisiaj mieliśmy przewagę dwa, dwóch e, punktów, ale szkoda, że po prostu nie wygraliśmy na Tychach, bo dzisiaj mogliśmy zrobić po prostu awans u siebie w domu i byłoby takie święto i dla, dla nas, i dla kibiców, także, ale cóż, taki jest sport. Także teraz, teraz e, popracujemy w tym tygodniu, żeby wszystko zrobić, żeby wygrać w Gliwicach.
No, może nie była ta atmosfera w tym sezonie tu na Dąbrowskiego tak fenomenalna, jak mogliśmy, nie wiem, marzyć, przemianowując Klirex na, na ruch, ale trochę ludzi zawsze, zawsze chodziło. Dzisiaj też spora frekwencja, więc no trzeba też, też podziękować i, i fajnie, że się udało zakończyć ten sezon zasadniczy bez domowej porażki.
Dokładnie, także naprawdę wielkie brawa dla naszych kibiców, także że tyle coraz to więcej przychodzą i nas wspiera, wspierają, także odczuwamy to. Jeszcze raz od siebie i swojego zespołu dziękujemy bardzo. Mamy nadzieję, że spotkamy się w Ekstraklasie.
Trenerze, remis, jeden punkt na Sośnicy sprawi, że nie będziemy musieli się oglądać na wieści z meczu Śląska z, z Brzegiem, tylko to nam da bezpośredni awans, ale to jest taki, powiedziałbym, bardzo duży jeden punkt.
No, na remis nie będziemy w ogóle grać, my będziemy grać, żeby wygrać i zapunktować za trzy i do tego będziemy się przygotować, bo zawsze tak jest, jak, jak grasz na, grasz na remis, a to jest futsal, także różnie może się zdarzyć i to sekundy, sekundy może zdecydować wynik, także będziemy wszystko robić, żeby po prostu wygrać w Gliwicach.
No i tu postawmy kropkę. Dzięki trenerze, no a przy Dąbrowskiego mam nadzieję, że do zobaczenia jesienią, a, a nie, nie daj Bóg, gdzieś na przełomie kwietnia i maja. Dzięki.
Dzięki bardzo.